Siemanko, witam was, słuchajcie, w filmie, w którym zagramy sobie rankeda bez broni. Cały mecz będę mógł używać tylko umiejętności i nic więcej. Nie mogę nawet klasika używać, nawet jak z ziemi podniosę jakiegoś stingera i tak nie mogę go użyć. I słuchajcie, jestem na innym koncie, tutaj jest ranga Gold 2. A dlaczego tak? Bo często pod komentarzami, w sensie pod filmem, w komentarzach piszecie, że ja troluję innym rankedy. Jak robię jakieś challenge, to inni się starają i ja im to troluję. Ogólnie to w większości i tak challenge, które robiłem, to ja przeważnie otwierałem tabelę, ale rozumiem, że ten challenge będzie troszkę trudniejszy, więc gramy na koncie, na którym jest trochę niższa ranga. Proszę państwa, bierzemy Chambera, ponieważ on ma szeryfa, który ma 8 amunicji. Nie jest to zbyt dużo, ale sobie poradzimy. Napiszcie w komentarzu Chamber, zostawcie łapkę w górę i przypnę wam serduszko w komentarzu. Gwarantuję, gwarantuję. No chyba że oglądasz ten film za 2 lata czy coś, no to wtedy nie gwarantuję. <laughs> Ej, komu nie przypnę serduszka, daję 5 dych. 5 dych Paysafe Carda, ale to się tyczy 3 dni od publikacji filmu, dobra? Bo tam za rok czy coś to ja będę sobie długi robił może, bo nie będę do końca życia przypinał serduszek pod tym filmem. Ale tak, 3 dni od publikacji, komu nie przyjmę serduszka, nie przypnę serduszka, 5 dyszek dla niego. Zdodżowali. No i mamy gierkę kolejną. Proszę, byle nie Aston, no proszę, proszę. No dobra, Sunset. Zobaczymy. Czambuś, czambuś, dawaj, dawaj. Hello. Kurde, no ciekawe ile fragów zrobię, bo będę mógł grać tylko umiejętnościami. Oby mnie nie wyzywali sojusznicy. Będzie mi niemiło. <laughs> No przynajmniej tutaj może nie będzie, że im troluję, co? No chyba że będę zasysał, ty, jak będę zasysał na goldy, to ja nie wiem, stary.
Dogadamy się?
Witam na mapie. No tu mam takiego karambiciora, że ja cię kręcę. Tylko szeryf Czambusia. Ej, pasuje w sumie wizualnie do Karambita Prima, idealnie go dobrałem, co? Lecimy, lecimy. Kamilu, popisz się. O nie. Nie powiedziałbym, że była to popisuwa. Dobra, widzowie, jestem tragiczny! Ale stary, no nie mogę z tym fotelem! Muszę go wymienić, bo to mi za bardzo spadam w dół na nim. Witam. O, no i witam nas z powrotem w moim fotelu. A ja nie mogę broni. Co mi dajesz? I teraz tak. Jaki kamper! Nie mogę, jak oni się kampią. Widzowie, cel na film minimum 20 kili. Muszę zrobić minimum 20 kili, bo jak nie, to jest... Stary, to do domu, to pakuje się i Ej, dobra, to usuwam to konto. Hej, nie, dobra, może aż tak nie, bez przesady. Ale nie wiem, ty, ale mnie nosi. Ale ma kałacha fajnego. Rej, show me your skin. Pokaż mi na chwilę tego wandala. Fajny. Ja cię kręcę, dobra, muszę chodzić po orby, żeby ulta zdobyć. Ej, nie mogę dobra. Ja nie mogę. Chciałem go zestrzelić z klasika, ale nie mogę. No niech ten smok zniknie. Dobra. Dobra, on leży. Mamy B chyba czyste, ja mam bardzo mało HP, nie mamy healera. Dobra, kurde no! Ja nie mam siły! Co w tej łapie się dzieje? Widzowie, tak to jest, jak się robi zero rozgrzewki, tak?
O kurde, tu jest taka tragedia. Stary, że ja nie mam... Że ja nie otwieram tabeli, to jest niesamowite. Nie, dobra, skupta się, skupta się. Teraz jest twoja runda, twój czas, stary. O kurde, no i -1 ammo. <laughs> Skibidi, skibidi. No ja mogę im kupować bronię, no. Bo to będzie lepiej wyglądało, jak mam, wiecie, 3000 kredytów i gram szeryfa Chambera, niż 9000 kredytów i gram i tak szeryfa Chambera. Kurde, gdzie idziemy? Dobra, leży Sejczka. Ty, no tutaj to się boję trochę. Ała. Dobra, go, go, go here. O kurde. Dobra, może jeszcze jeden tu być. Tam jest. Dobra. Ostatni ammo, ale bez rozgrzewki jestem, wybaczam to sobie, serio. Podniosę tego Wandala, żeby dać go komuś tutaj. Vandal here. O nie, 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 nie kupujcie mi. Stary, mam 8100. Żeby nie było 8000, to wywalę szeryfa za mapy 7300 wygląda lepiej niż 8 koła.
Kurwa, to ja w CS-a gram.
Dobra, lecimy mida. Już lepiej, już lepiej. 2 kile zdobędę w tej rundzie. No i nikt inny nic z mojej drużynie, to będę pierwszy, ale wątpię, że tak będzie. Kurde, uciekł mi. Ale timing! <laughs> Chciałem tam złapać taki, wiecie, moment na przejście, że akurat nikt nie patrzy, no ale się akurat tutaj odwrócili. Dobra, i teraz 3 na 2. Ale co tak teleportuje tą Clove? O kurde, no chyba Clove tutaj wraca <laughs> do nieżywych. Na razie wygrywamy 4-1, ale muszę 20 killi zrobić, bo tak powiedziałem. Dobra, mam ulta, w tej rundzie mam ulta. Teraz muszę tutaj poczynić. A zmieniłbym sobie celownik na mój. Aha, bo na tym koncie nie ma moich tu. To konto niedawno jest moje, <laughs> od niedawna jest moje. Ej, to... No dobra, no kropka jednak. Dobra, tu nie ma co szukać. Jaki timing! Widzieliście to? Co jest? No tylko ja mogę mieć taki timing. Dobra, XD, co tu się dzieje? Yo, ale... <laughs> Jaka runda, ty. Ale ja daję. Dobra, Phantom here, Phantom here. Wow, co to za Phantom? Fajny, ale wyrzucamy go. Powoli się rozgrzewam, tak zaczynam powoli czuć myszkę, fajne. Ty no, wygrywam rankeda bez używania broni. To znaczy, no co to jest Sheriff Chambera? No jest to broń, ale to jest umiejętność postaci. No w sensie, no chodzi o to, że żadna z tych broni nie jest używana. Damy im spajka, zniszczcie tego pieska. Dam trapa na plecy. A wezmę orba w ogóle, to bardzo dobry pomysł. Wywalone idę mida. Let me plant for orb, don't kill him, please. Okej. No, nie, no, chciałem go tutaj do orba do spajka mieć. W sensie, do ulta! Nie umiem mówić. 7-4 statystyki na razie, no muszę zrobić 20, muszę zrobić 20. Proszę państwa, 8800 funduszy na moim koncie. Wywalę klasika, żeby mnie nie kusiło. Wezmę orba, oj kurde, ty jest Lipton, Lipton Ice Tea. Lipton Nesty. Dobra, nie wiem, co tu się dzieje, stary, tu jest niezła zadym. O!
Ja nie wiem. Nie komentuję tego, serio. Spanikowałem jak nie wiem co, ale się bardzo przestraszyłem. Ci ludzie tu nie umieją... Nie wiem czego, niczego. Co oni robią, stary? Co tu się dzieje? Oni... Ej, dobra. Gold to jest jakiś stan umysłu, człowieku. Goldy, platyny, dobra, bo tu są wysokie MMR-y, ale masakra, co tu się dzieje, człowieku. Jetka mi przed mordę daszuje. Oni siedzą w czterech na A chyba, albo tak rotują, ale jak rotują, to nie zrotują tak, żeby Dobra, nie, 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 nie. Stary! Oni tam robią chyba challenge, tylko pojedyncze pikowanie. Że jak jeden zginie, to drugi dopiero może, trzeba odczekać 5 sekund i potem dopiero kolejny może. I potem dopiero kolejny. Żeby przeciwnicy nie mieli za łatwo, rozumiecie? Znaczy za trudno, żeby nie mieli. Uuu, operator, nie mogę go podnieść. Aj, karamba. Ciekawe, czy w ogóle będę miał drugi raz ulta w tej połowie, bo jak tak dalej idzie, to jak burza lecimy, człowieku, z nimi. Ja cię kręcę, muszę to wygrać, muszę 20 killi zrobić minimum. Dawaj, dawaj. Dawaj im topa teraz. No, ty... Niestety runda nie wygrana. To dokupmy, to weźmy. Musimy, musimy, musimy teraz. Teraz musimy, musimy, musimy. Teraz musimy, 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 musimy. Kamil, no teraz dawaj. No nie, no karambica. <laughs> Karamba. No dawać, wygrywamy to. Dawać tą rundę, dawać tą rundę. Oj tak, skibidi, skibidi. Oj, ale kurde, 1v1. Co tu się dzieje? No ja nie wiem. Co to jest za updraft w ogóle? Nie no, widzowie, ja nie wiem. Ale gdybym ja nie grał tylko szeryfem Chambera, to ja czuję, że już bym miał tu z 25 killi, nie serio. Albo gdybym grał tym szeryfem Chambera tylko, ale 2 tygodnie temu, kiedy miałem bardzo dobrą formę, jak bardzo dużo grałem i sobie aima ćwiczyłem, to stary, to i tak już bym miał z 20 killi teraz. Ale jajca. Halo! No ale sprankowany, co? Top 5 pranków. Kurde do... Gramy operatora. Porzucamy sobie tu wandale, szeryfy, do wyboru, do koloru. No i bon chance, mes amis, my tutaj musimy zrobić w tej rundzie dużo killi. Wywalone, lecę po prostu. Mam dużo czasu. Co ta jetka? Co jest? Ten debil nie wiedział, że Spajka tam mamy. Ja nie mogę, tylko wygrał to przez to, że jest debilem i nie patrzy w ogóle na to, co się dzieje wokół niego. Przecież tam chyba nasz zginął od pleców i oni tego Spajka widzieli tam. To nie jest, że my go tam wyrzuciliśmy, ale może to ja jestem głupi po prostu, bo tak naprawdę nie było, nie wiem. Ale tak mi się wydaje, że tam ktoś zginął od pleców. I oni wiedzieli o tym Spajku, tylko jej nie powiedzieli. Bo nie wierzę, że na tych rangach ona zrobiła tak, że dobra, tam jest Spike, ale ja go odpuszczam i idę zaryzykować, że pójdę na B akurat. No nie, no tragedia. Idę im na plecy. Chyba są przed B. Oj, tu jest jeden. No dobra, idę im na plecy teraz, tak poważnie już. Dobra. Main one. Jeden w mainie, Sajfuś. Siedzi tam.
Oj, sobie przez przypadek strzeliłem. Ale co to za tepek, debilu? No i elegancko. 20 kili muszę zrobić, tak jak mówiłem, to jest minimum, minimum i muszę po prostu to zrobić, no. Co tu dużo gadać. Ghost here. Damy im tego gościka, bo ja i tak go nie mogę używać. Klasyka w ogóle wyrzucę, bo po co to mi w ekwipunku? Teraz idą na A, ja wam to mówię i patrzcie, jakie tutaj będzie zagrywka. Dobra. <laughs> Nie ma zagrywki. Co tu? Co ja oglądam? <laughs> Ja nie mogę. No jeden lepszy od drugiego, no to tylko jedyne podsumowanie, jakie mi do głowy przychodzi. Nie, dobra, ten omen z tym szpakiem, <laughs> ja cię kręcę. Karamba, amigo, co tu się dzieje? No nie możemy dopuścić do tego, żeby robili comeback, chłopaki. Teraz kulkę orba muszę podnieść, żeby zdobyć sobie go do ultimate'a. Potrzebuję tylko trzech. No a ten ulcik to jest mega game changer akurat na chamberze. Dużo łatwiej się gra niż tym tylko szeryfem. Dobra, oni są na midzie. Ała, o nie, help. Dobra, jestem tragiczny jak but. Nie no, tak szczerze powiem, że kurde. Naprawdę. Są tu, są tu. Dobra. No nie! Aaaa, no nienawidzę tego, kurwa! Jeden orb do ulta. No zdobądź już tego killa, proszę, żebym miał tego ulta. No dobra, mam killa, mam ulta, w następnej rundzie mogę go użyć, tylko wygrajcie tą rundę, błagam. No, ja nie mogę. Dobra, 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 pięknie, pięknie. O to chodzi, sojusznicy, o to chodzi. Ojej, żartowałem chyba, nie wiem jednak, co się dzieje. 1 na 1, jak tego nie wygra, to pff, nie wiem. Aaaa! Moja psychika tego nie wytrzymuje. Dobra, ulcik, no dobra, teraz muszę poczynić, ale ja nienawidzę, nienawidzę tej gry wtedy, kiedy jest bliski wynik, serio. Tylko że to jest wasze, w sensie jak nagrywam challenge, to nienawidzę czegoś takiego. Ja chcę albo wygrać wysoko, albo przegrać wysoko. Ja w ogóle tej gry nie lubię. To jest... Zapraszam na mida do tańca, zapraszam, ram pam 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 pam. Chyba idą A. Dobra, mamy jednego killa. No nie, no dobra. Czy jakimś cudem przeżyłem ten lot? Ale po wylądowaniu strzał okazał się niecelny. Nie wiem, jak ona mnie nie zabiła, jak byłem w tym locie, nie mam pojęcia. Bo ja myślałem, że ona jest dalej po prostu. Dobra, 2 kile i będzie spełniony cel na ten film, czyli 20 kili. Będę zadowolony. A już kupuję im. Niech mają chłopaki. Kurde, się tu skradam jak mysz pod miotłą. B, B, B. Oj, jadą na B. Ciekawe, czy mają trapa na plecach Cyphera. Mają mój trop, no i tyle było tego, widzowie.
Ale co to Sky robi? Czemu ona plecami do mnie idzie? Dobra, nie wiem. Jak będą dogrywki w tym meczu, to mam ochotę wyjść. Ale nie zrobię tego, żeby nie trollować innym sojusznikom gier rankingowych. Oj, gdzie ten wandal się rozpędziłeś troszkę, wariat Tuncio, co? Czuję, że to będzie B. B, B, B. One mid and B. Bejtuję na niego. Oho, to żem pobejtował. No powinni biec na A, bo jest czyste. Tak też zrobili. Piesio, ale fajny. O kurde, chyba gryzie. Dobra, raszujemy ich. O nie. Jakie dwa... Trzy... Nie, dobra, nie wiem, ile ammo straciłem. Ja nienawidzę, jak on nie ma kapelusza, bo się go nie da trafić, no! Co to jest za mała głowa nagle taka? Ty to zróbcie w ogóle tak, że jak na przykład, nie wiem, Chamber używa ulta, to głowa się mu kurczy też do takiego ziarnka grochu, co? Riot, może chcecie taką, bo taką grę przecież robicie e-sportową, że jest bardzo fair dla każdego. Żeby było jak najbardziej e-sport ready, co? To może zróbcie, że jak Jetka używa ulta, to ma chłopie... To ona na przykład w ogóle nie ma głowy, jej się nie da trafić, nie ma głowy. Dobra, 2 kile, <laughs> ale i tak runda przegrana, gagri, gagri, huhu. Przynajmniej mam już 20 killi, które chciałem. No nic. Hej, hejże, hejże. Proszę, proszę. Zapraszam na bombsite A, bo tu jestem. Ha, ha, ha. Juhu. Muszę teraz pokazać, na czym jest coś. O nie, widzieli mnie, widzieli mnie, widzieli mnie, widzieli mnie. Ale kurczę. No nic, słaby jestem. Granat, tutaj będzie bumbot rzucany. O kurde, ale ten bumbocik to niezły. <laughs> Od razu podskoczył z radości, jak został wypuszczony. Ah, szkibidi, szkibidi. Bronię requestujcie, halo. Rejs, Rejs, ja ci kupię. Dobra, już Clove kupiłem. A to Clove ci kupi. Nie no, Rejska to jakiś Sigma, co? O, bo nie chcę broni, on nie potrzebuje. Wszystko albo nic. Albo wezmę orba i wygramy, albo nie. No dobra. Teraz muszę zdobyć po prostu eliminację. Ty, moja drużyna coś zrobiła teraz. Fajnie, Clove. No dobra, mam ulta w następnej rundzie przynajmniej. Tylko to wygrajmy, tylko to wygrajmy. Minęła się w smoku, smoke. No dobra. A ty, ta Rejska to jest taki tragiczny ziomek. On wie o tym, gdzie są przeciwnicy, ale ma to po prostu gdzieś. Sky została jedna w mainie, on sobie jeszcze patem tam gdzieś na mida idzie. Mówię mu, że mu kupię broń, to on... Nie, nie, nie kupisz mi broni, nie pozwalam, bo moje ego jest tutaj, nie pozwoli ci, żebyś mi kupił. Bo pewnie jestem obrażony, że grasz szeryfa cały mecz chamberowego. Ja nie mogę, jakiś dziadzia. <laughs> Dziadzia jakiś, co na ręcie siedzi i gra w Valoranta. Bo on gra tylko umiejętności. To nie pozwolę, żeby mi kupił broń, bo ja się z tym nie zgadzam i ja go nie lubię. I sam sobie będę mecz trollował. Się drapie, żeby teraz nie spikowali? Dobra, git. Co oni robią? Ja nie wiem. Aha, Spike.
O, elo, siemanko. No witam, witam, ja również wiem, gdzie jestem. Nie musisz mi mówić, wariacie. 1 na 5, Folwarr, popisuwa. Ale się popisał wariat. No widzowie, nic. Nie udało się wygrać. Pamiętajcie, Chamber w komentarzu, łapka w górę i przypnę wam serduszko. Gwarantuję 3 dni od opublikowania, jak napiszesz, w sensie do 3 dni od opublikowania, to masz gwarancję, że przypnę, jak nie dostaniesz 4-5 dych PaySafe Carda.